Powiedzcie, córze Syjonu, oto król twój przychodzi do ciebie łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Uczniowie poszli i uczynili, jak im Jezus polecił. Przyprowadzili oślicę i źrebię i położyli na nie swe płaszcze, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny słał swe płaszcze na drodze, a inni Hosanna synowi Dawida. Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano, kto to jest?
Chwała, tak, chwała.
A tłumy odpowiadały, to jest prorok Jezus z Nazaretu w Galilei. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.